Witajcie moi drodzy, z tej strony Kasku i zapraszam was na kolejny odcinek motovloga. A dzisiaj w odcinku poszukamy miejsca widokowego na Koszalin. Gdzieś na wschód od Koszalina. I teraz właśnie jedziemy go szukać. Jak z paliwkiem? Nie, 129 km przejechane, więc jeszcze, wow, to jest wiosna. To jest wiosna, to są ciepłe dni właśnie. Laseczki wychodzą, półnagie. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Gdzie jesteś, Wilson? Mój drogi przyjacielu? Czemu nie możesz patrzeć na dupy ze mną? Tak jak mówiłem, wracając, takie pytanie do was. Czy w waszych miastach są trasy widokowe, są miejsca widokowe na wasze miasta? Odpowiedzcie właśnie w komentarzu. Zapraszam oczywiście też do polubienia filmu, do subskrypcji i skomentowania. Między innymi skomentować na pytanie, które wam zadałem właśnie. Cholera, cały czas słyszę, jak mi chodzi ta kamera z boku. Nie przykręciłem. Mam nadzieję, że wiatr mi jej nie zniesie. Kolejny ciepły dzień. To właśnie jest pogoda rano, nie dobrze, rano wszedłem do pracy. Było około 18-19 stopni. O 15 wychodzę, patrzę, w aucie 29. Myślę sobie, what the fuck? Auto było perfidnie nagrzane. Nie mogłem usiąść, <laughs> kurde, do auta. A że są skóry w aucie, to miałem dosłownie patelnię. W dodatku jeszcze ledwo chodzę. Ci, co chodzą na siłownię, pewno znają ten ból, gdy się robi nogi. <laughs> Super seria i takie tam. Chodzę gorzej niż kaleka. A że jestem już po siłowni, jestem po obiadku, jestem po pracy, to pozwoliłem sobie nagrać dla was coś dzisiaj i wymyśliłem, że pojedziemy sobie na miejsce widokowe. Wiem tylko tyle, że jest gdzieś obok byłego psychiatryka, czy też aktualnego, tego będziemy szukać. No żeż kurwa. Dobra, zjedziemy sobie tutaj na bok, gdzie zawsze jest śmietnik, ale tylko w niedzielę. O Jezu, ale korki. Nie, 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 to trzeba zjechać, tak nie wolno. Jep. Zetniemy i w porządeczku. Powiem wam, że u nas nie ma za dużo miejsc widokowych, jest tylko wieża, nawet widać jej końcówkę stąd, jest na kamerce tego nie zobaczycie. Na Górze Elmskiej jest wielka wieża widokowa, ale tam nie będę jechał. Poszukam tej drugiej miejscówki. Tam najwyżej pojadę sobie na następnym odcinku, albo no, w następnym, albo innym.
Na razie nie mam portfela przy sobie, a nie chce mi się płacić tych 10 zł, by wejść tylko i sobie płacić na Koszalin. O, a tu chodzę do aquaparku na siłownię. <laughs> Od razu będziecie wiedzieli, gdzie mnie szukać. Tego właśnie brakuje nam na Pomorzu. Nie ma za bardzo miejsc takich zajebistych, żeby gdzieś sobie przejechać się na moto, gdzieś wejść na jakiś pieprzony szczyt, kurde, i podziwiać piękne widoki. Tak jak mają to nasi przyjaciele z północy, południa, kurwa, tfu, co ja pierdolę. O, to właśnie się jedzie na Górę Chełmską. Tam właśnie jest to miejsce widokowe, ale my szukamy koło tego psychiatryka. Mam nadzieję, że znajdziemy. Zobaczymy. O, tu szpital główny. <laughs> Od razu wam pokażę, gdzie to jest w Koszalinie. Ale tak też u nas brakuje fajnych takich dróg. Są oczywiście takie fajne, proste drogi. Na przykład, nie wiem, mamy na Słupsk fajną drogę, mamy na Szczecin fajną drogę, ale żeby gdzieś sobie pojechać, odpocząć, posiedzieć sobie przy zajebistych widoczkach, no po prostu u nas tego nie ma. Brak tych takich właśnie miejsc. No tylko jedynie, tak jak mówię, że jest nad jeziorko, gdzie często robię zdjęcia, czy gdzieś sobie przy drodze stoję, albo jak chcesz sobie posiedzieć, to idziesz sobie po prostu na centrum miasta, przy fontannie i tam sobie siedzisz. O, to chyba tutaj się skręcało. Mi się wydaje, to mogę skręcić? Chyba mogę. Droga zewnętrzna. O, tutaj miejsce stosowania dla helikopterów, dla szpitala. Nigdy go nie widziałem. Dobra, i gdzieś tutaj jest wjazd właśnie na te miejsce widokowe. Nie wiem, jak to tam wygląda, nie wiem, jak będzie wyglądał Koszalin stamtąd. Zobaczymy. Gdzieś tutaj, najwyżej się zapytamy. Gdzieś tutaj? Może tu? Nie, tu jest jakieś... A nie, tu jest stary szpital, niewybudowany i właśnie nie ma... O, oho!
That's the sound of the police.
Na chwilę przerwę, chłopaki. O, właśnie się dowiedzieliśmy od pana policjanta, że i to jest gdzieś tutaj niedaleko. Ale pan powiedział, że niby nic już nie ma, bo niby zarosło. Ale zobaczymy, przejedziemy się. Gdzieś tutaj niby. Tu? Nie, tu jest las.
Szukamy, szukamy, szukamy. Może tu? A pojedziemy, sprawdzimy. Nie wiem, czy tu mogłem wjechać, nie wiedziałem. Hospicjum, ha, chyba to tutaj. Jak mówiłem, były szpital psychiatryczny. No, chyba to jest gdzieś tutaj. Jezu, jaka straszna droga. Nie dziwię się, że tu jest psychiatryk. O, ile tu jest. Lekko straszne miejsce. O, i to jest właśnie ten były psychiatryk. Nic nie widać. O, to ja. Nie, dupa. Nie pokażę wam. Kiedy jest zima, kiedy jest jesień, zima, liście opadają, podobno tutaj widać cały Koszalin. Tylko no niestety wszystko obrosło. Co zrobić? Tam nie ma szans. No kurde, trudno. To jedziemy dalej trasę. Podobno to jest złe miejsce. Słyszałem tutaj wiele opowieści o tym miejscu, takie wyludnione. Fajne miejsca, fajne miejsce, by się najebać, napić. <laughs> Ale koło tego nie chciałbym imprezować. Podobno różne odgłosy tam słychać. Historia jest taka, że podobno kiedyś koleś 5 lat udawał chorego psychicznie, <laughs> by uciec podobno z domu, od obowiązków, miał problemy finansowe, więc udawał podobno chorego. Niby jakieś badania niby jakoś oszukał wszystko i właśnie go tu wsadzili i przez 5 lat dobrych udawał psychicznie chorego. Nie wiem, jak się podobno skumali, że udawał, ale to było parę ładnych lat temu, jak nie paręnaście. Uj, Jezus. A na serio, kurde, tylu ludzi, co widzę właśnie z południa Polski tam jeżdżą sobie po tych górach, kurde. Czemu tu nie ma takich miejsc? Cały czas mam dziwne odczucie, że dziwnie się na mnie ludzie patrzą. Otóż takie coś, że już parę razy dostałem pytanie, że co to za kask, że nigdy nie widzieli gościa na ścigaczu w takim kasku jak mój. Przypomnę, że ten kask jest mało popularny w Polsce. W ogóle Icon jest mało popularny w Polsce.
Może dlatego większość jeździ właśnie w tych normalnych kaskach, na ścigu. A ja sobie postanowiłem, że pojeżdżę tym. <laughs> Trochę lansu. Ale powiem, że kobietki też się patrzą, też się patrzą. To taki styl amerykański przybrałem. Nie. Była jakaś nieszczęśliwa miłość. Ktoś wyrzucił różę po drodze. A mogłem ją podnieść, dać tej blondynie. <laughs> No słuchajcie, tyle na dzisiaj. Miałem wam po prostu pokazać ten taras widokowy, ale co poradzić, nie moja wina, że wszystko zarosło. Może na tym odcinku pojedziemy na Górę Chełmską, na tą wieżę, zobaczymy. To pytanie do was ponownie, czy wy macie jakieś miejsca widokowe w waszych miastach lub gdzieś wokół? Jeżeli tak, to oczywiście odpowiedź w komentarzu. Polubcie ten film, subskrybnij, jeżeli jesteś nowym widzem. A jeśli to już zrobiłeś, to witaj w naszym gronie kasków. A zdjęcia przedstawcie na Facebooku. Tymczasem ja się wami już żegnam. Trzymajcie się, moje kaski. Do następnego. Booyah!